Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witajcie ósmego stycznia, w środę. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Właśnie przygotowuję, kochani, białą szałwię i przygotowuję również Palo Santo, żeby zapalić. Niech oczyścić pomieszczenie, ponieważ od wczoraj jest przy mnie jakaś energia, która bardzo mocno mi nie służy. I ja tu już próbuję dla Was, słuchajcie, nagrać yy, dzisiejszą kartę i wiecznie mi coś przeszkadza. I wiecznie mi coś przeszkadza. Dziękuję Wam, kochani, z całego serca, że jesteście ze mną. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za Wasze oparcie, na, za to, że zawsze mogę na Was liczyć. Moi kochani, kurs czytania Kronik Akaszy na styczeń uważam listę za zamkniętą. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam na luty. W połowie lutego ruszy druga grupa. Grupy są dziesięcioosobowe. Piszcie, zapisujcie się na kurs czas dla duszy małpa gmail kropka com. Na tym kursie uczę, jak wchodzić we własne kroniki Akaszy, jak z nich korzystać, kiedy z nich korzystać, jakich narzędzi używać. Ale to wszystko znajdziecie też w live'ie, który był w niedzielę. Wejdźcie sobie w tą zakładkę na żywo i tam, i tam sobie zobaczycie, co tam, co tam jest. Dziękuję Wam, kochani, za Wasze wsparcie. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Naprawdę, to jest niesamowite. Karta, która na dzisiaj wyleciała, to jest karta właśnie z Kronik Akaszy. Wiara. Uwolnij pragnienie kontroli, zaufaj kochającej Cię wyższej sile. Ach, ta nasza kontrola nad naszym życiem. Jak my często wiemy, co dla nas jest dobre. Jak my to wiemy, prawda? Jak my wiemy, że a nie, no to jest dla nas najlepsze, chociaż cały wszechświat ci krzyczy, pokazuje, ciało cię nie puszcza tam i tam, a ty jednak wiesz, że dla ciebie to jest, że dla ciebie to jest dobre. Ale kiedy, kochani, właśnie kroniki Akaszy nam w tym pomagają, w takim osiągnięciu spokoju i daniu prowadzenia się. Jest taki przełom w naszym życiu zadziewa się, kiedy my już nic nie robimy sami, tylko dajemy się prowadzić. My wtedy jesteśmy wyciszeni, nasza głowa nie krzyczy, leć tu, musisz to, musisz tamto, musisz zdobyć takie doświadczenie, musisz jeszcze taki kurs skończyć, musisz to skończyć, musisz tamto skończyć. A co ty wiesz, ty nic nie wiesz. Ty wszystko wiesz to, co masz wiedzieć. I twoja energia jest wystarczająca z tą wiedzą na daną chwilę.
I dajemy się prowadzić. I w momencie, kiedy ma przyjść do nas coś nowego, w momencie, kiedy jesteśmy na to gotowi, to do nas przychodzi. My jesteśmy w stanie się na to otworzyć. Wiara. Zbuduj sobie w, w sobie tyle wiary, abyś już więcej nie był w stanie się o nic martwić. I dokładnie, kochani, w momencie, kiedy bardzo mocno wierzymy, że aniołowie nas nie zostawią, że Bóg przy nas jest cały czas, że jesteśmy prowadzeni, że jesteśmy chronieni, że jesteśmy wspierani, my się nie boimy. My się po prostu nie boimy tego, co będzie, co nas czeka. My nie myślimy o przyszłości w tych niskowibracyjnych energiach, tylko wiemy, że nasza przyszłość będzie taka, jaka ma dla nas być, że ona będzie, że my będziemy poprowadzeni zgodnie z planem naszej duszy. Wiara to pełne zaufanie do wyższej siły, do siebie lub do kogoś innego. Oznacza to, że nasza ufność jest tak wielka, iż całkowicie poddajemy nasze ego, wiedząc, że wszystko zmierza ku naszemu najwyższemu dobru i pomyślności. Innym ważnym aspektem posiadania wiary jest świadomość, że nie mamy żadnej kontroli nad rezultatem. Możemy wnieść nasz wkład w życie zgodny z tym, czego chcemy doświadczyć lub co przyciągnąć, lecz nie mamy wpływu na to, co wydarzy się pod koniec dnia. Co ma być, to będzie, a to zależy wyłącznie od wyższej siły, którą możesz nazwać Bogiem, wszechświatłem, źródłem. To jest też, kochani, to, że my mamy to zaufanie, że wszystko to, co się wydarzy, to jest ku naszemu dobru. I popatrzcie na swoje życia wstecz. Nie jedna osoba z nas ma naprawdę ciężkie, traumatyczne przeżycia. I gdyby nie te przeżycia, nie bylibyśmy tutaj w tym miejscu. I teraz, kiedy z perspektywy czasu patrzymy na to, co się stało, na to, że w momencie, kiedy czuliśmy rozpacz, kiedy było nam bardzo źle, ale musiało się coś zadziać, żeby nas doprowadziło tutaj do tego momentu. Musiało się twoje życie całkowicie zrujnować do zera, po to, żeby móc zacząć nowe życie. Może z nową osobą, może w nowym miejscu. Gdyby nie tamte zdarzenia, nie byłbyś teraz tutaj, w tym miejscu. Wtedy to nam się cały świat walił. Ja wiem, bo ja tego doświadczyłam też, kochani. Ale ten walący się świat, on musiał się zawalić. Oczywiście często ktoś musi na tym ucierpieć.
Ćwiczenie na dzisiaj. Jeśli wybrałeś tę kartę, jesteś proszony o poluzowanie kontroli nad swoim życiem i o praktykowanie wiary w pełną miłości siłę. Zapytaj siebie, mistrzów, nauczycieli, zapytaj swojego anioła stróża, swoich przewodników, co mam zrobić, aby uwolnić się od potrzeby kontroli nad konkretnym rezultatem. Ci, co potrafią już kroniki Akaszy otwierać, otwórzcie swoje kroniki Akaszy i zadajcie to pytanie. W jaki sposób moje ego powstrzymuje mnie od prowadzenia radosnego i zrównoważonego życia? Pokażcie mi proszę, jak naprawdę wygląda zaufanie lub posiadanie wiary. Jak mogę najlepiej okazać wiarę w tej sytuacji? Głęboko wierzę, że wszystko to, co się dzieje, dzieje się dla mojego najwyższego dobra i pomyślności. Te pytania znajdziecie w opisie karty. Popytajcie się dzisiaj, co mam zrobić? Jak mam puścić? W jaki sposób moje ego powstrzymuje mnie od prowadzenia radosnego i zrównoważonego życia? Gdzie są jakieś obawy w Was? Być może o finanse? Wiecie, że jak zaufamy aniołom, to nie umrzemy z głodu. To będziemy mieli pieniądze na opłatę. A może przy okazji wyjdzie, że my właściwie to, to jesteśmy bogaci, tylko nasze chcieństwo nas, nas gubi. I poprzez to nasze chcieństwo my trwonimy pieniądze na lewo i prawo. Jeżeli zaufamy sile wyższej, że będzie nas prowadzić w wibracjach miłości, wdzięczności i szacunku, to nawet doświadczenia, których będziemy, które będziemy doświadczać, wszystko to, co będzie nas spotykać, to będziemy wiedzieli, że to jest wszystko ku wzrostowi duszy. Bo dusza przychodzi tu na ziemię po to, żeby poprzez ziemskie doświadczenia uczyć się bezwarunkowej miłości do wszystkich i do wszystkiego. Kochani, przytulam Was z całego serca. Życzę Wam cudownej środy. Wierzmy w to, że aniołowie, archaniołowie, wszystkie istoty światła, one działają na naszą korzyść, że nas prowadzą. Kontaktujmy się z nimi, prośmy ich, bo to są istoty takie, wiecie, grzeczne, pokorne, które bez naszej, bez naszej zgody one nic nie zrobią. Więc trzeba je poprosić. Aniołowie, proszę Was, pomóżcie mi.
Wejdźcie sobie w medytację. W tym tygodniu Archanioł Chamuel był. On nam pomoże w wielu sprawach. W sprawach rodzinnych, w relacjach, ale też również z własną oceną, z własnym poczuciem wartości. To właśnie Chamuel nas będzie wspomagał w tym, abyśmy czuli się dobrze. Przytulam Was, kochani, z całego serca. Życzę cudownej środy. Magda.